Xiaomi w ostatnich latach, mam wrażenie, jakby mocno zmieniło podejście do wypuszczania kolejnych telefonów, a już szczególnie biorąc pod uwagę modele flagowe, które w dzisiejszych czasach za bardzo nie odbiegają pod względem cenowym od innych flagowców konkurencji. Natomiast cieszmy się, że w dalszym ciągu mamy podmarki Poco i Redmi. Dzisiaj natomiast zapraszam na omówienie tego najmocniejszego z drugiej grupy Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro Plus pięć G. Dlatego też postanowiłem wrócić do linii Redmi Note, tym razem trzynaście w wersji Pro z Plusem, aby zobaczyć, co się zmieniło na przełomie ostatnich lat. Bądźmy tego świadomi, że seria Redmi w Polsce cieszy się ogromną popularnością, niezależnie czy trafiały się lepsze czy słabsze egzemplarze, Polacy pokochali tę linię. A jak będzie z tegorocznym Redmi Note trzynaście Pro? Pod względem zawartości opakowania jest naprawdę solidnie, żeby nie powiedzieć bardzo, ale to bardzo dobrze. Moi drodzy, w dzisiejszych czasach, kiedy firmy na siłę starają się nam wmawiać, tu zawsze chodzi o ekologię, okazuje się, że nie każdy producent robi z nas idiotów, bo wiecie, tam gdzie zaczyna się ekologia w modelach flagowych, w sensie niedołączane są ładowarki, tak kończy się w tym momencie, kiedy musimy osobno dokupić jedną z nich, które będą sprzedawane w nowych opakowaniach, dostarczane innymi paletami bądź innymi drogami transportu. Zatem pod względem unboxingu Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro Plus jest naprawdę soczyście, bo poza oczywiście samą ładowarką, która o dziwo nie jest zwykłą ładowarką, aż sto dwudziestowatową, dostajemy także kabel U S B C oraz etui. Zatem jak widać można i tutaj ogromne ukłony w stronę Xiaomi. Pod względem designu Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro Plus wydaje się na zauważalnie droższego niż w istocie jest. Z obydwu stron mamy szkło. Ekran chroniony jest Gorilla Glass Victus, a nie tak jak w przypadku innych tańszych modeli, chociażby Gorilla Glass pięć. Dodatkowo zauważyłem w różnych materiałach, że mówione jest, jakoby ta ramka, te boki, ten cały korpus był wykonany z aluminium. Być może tak jest, natomiast ja ze swojej perspektywy mogę powiedzieć, że osobiście uważam, że jest to tworzywo sztuczne i absolutnie nie chcę tutaj nic odejmować Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro Plus, ponieważ smartfon prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Niezależnie jak będziemy chcieli go położyć, czy pionowo, góra, dół, czy po boku, będziemy w stanie utrzymać ten smartfon bez jakichś dodatkowych podpórek. Oczywiście, jeżeli mówimy o boku z przyciskami, tam takiej możliwości nie będzie. Waga około dwieście gramów, zatem moim zdaniem jest ok. Ani to ciężkie, ani lekkie. Dodatkowo mamy certyfikat wodoszczelności I P sześćdziesiąt osiem, co w tym segmencie wcale nie jest nie wiadomo jak bardzo popularne. Nie mamy ładowania indukcyjnego, ale z drugiej strony myślę, że aż sto dwudziestowatowe ładowanie, które naładuje nasz smartfon od zera do stu procent w zaledwie dziewiętnaście minut, niektórzy będą w stanie wybaczyć to potknięcie. Zatem jak na razie pod względem zawartości opakowania oraz wyglądu jest moim zdaniem naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Nie inaczej jest w przypadku ekranu i gdyby ktoś mnie miał zapytać: ej Bartek, jaki jest najmocniejszy element według Ciebie tego smartfona, to bezapelacyjnie powiem wyświetlacz. Temu bliżej do flagowca niż średniopółkowego smartfona. Urządzenie posiada ekran aż stu dwudziestohercowy o przekątnej niespełna sześć i siedem cala ze wsparciem Dolby Vision H D R dziesięć plus oraz szczytową chwilową jasnością w piku na poziomie tysiąca ośmiuset nitów. I tutaj trzeba zaznaczyć, że jest naprawdę fantastycznie. Tego typu ekrany pojawiały się dosłownie jeszcze rok czy dwa lata temu we flagowcach. Nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń, jeżeli chodzi o kąty widzenia, jeżeli chodzi o nasycenie kolorów, czerń, czytelność w jasnym słońcu. Jest naprawdę fantastycznie. No i tak jak wspomniałem, ekran chroniony jest Gorilla Glass Victus, znany chociażby z flagowych modeli. Mamy tutaj również Always On Display, natomiast to Always On Display, z tego co zauważyłem, wyświetla się nam tylko i wyłącznie na chwilę. I nie próbowałem na różne sposoby, nie miałem możliwości wymuszenia włączenia Always On Display dwadzieścia cztery godziny na dobę. Tak czy siak, pod względem ekranu również jest fantastycznie. Bardzo dobrze jest również pod względem skanera odcisków palców. Ten działa niemalże tak samo szybko jak we wszystkich innych flagowcach, które kosztują po dwa, a nawet i dwa i pół razy drożej. Zeskanowałem na smartfonie cztery różne palce i te niezależnie, czy była nałożona folia, która jest fabrycznie nakładana, czy była zdjęta, działały praktycznie idealnie i bez żadnych problemów. W temacie wsparcia można powiedzieć, że jest trochę dziwnie. Mianowicie Redmi Note trzynaście Pro Plus jest to smartfon, który globalnie pojawił się wcześniej. Natomiast ja dostałem na testy wersję z Androidem trzynaście wraz z nakładką M I U I czternaście. Za wydajność smartfona odpowiada MediaTek Dimensity siedem tysięcy dwieście Ultra, wykonany w czteronanometrowym procesie technologicznym, wspierany przez układ graficzny Mali G sześćset dziesięć M C cztery. I tak nie da się ukryć, że pod względem wydajności, suchej wydajności na papierze, dla gamingu bardziej bym polecił Xiaomi Poco X sześć Pro. Tam model osiem tysięcy trzysta Ultra jest po prostu mocniejszy, ale z drugiej strony też nie chciałbym absolutnie nic odejmować Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro Plus, ponieważ w normalnym codziennym użytkowaniu, czy nawet podczas grania w gry, nie zestawiając go jeden do jednego, nie odczuwa się tej różnicy wydajności. Xiaomi również deklaruje, że to urządzenie będzie wspierane aktualizacjami minimum, z tego co kojarzę, dwa bądź trzy lata. Zatem z jednej strony fajnie, ponieważ mamy tutaj do czynienia ze średniopółkowym segmentem, ale z drugiej strony pamiętajmy, że jesteśmy jedną aktualizację wstecz. Jeżeli chodzi o wersje pamięciowe, globalnie wyszło kilka wersji. osiem dwieście pięćdziesiąt sześć, dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć. Z tego co widziałem na stronie Komputronika, mamy dostępną tylko i wyłącznie tę jedną wersję, o której dzisiaj mówię, która została wyceniona w Polsce na dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i moim zdaniem, biorąc pod uwagę aż dwanaście gigabajtów RAM oraz dużą pamięć pięćset dwanaście, moim zdaniem ta wycena jest całkiem ok.
Ale do ceny i innych reprezentantów linii Redmi Note trzynaście przejdziemy za chwilę. I prawdę mówiąc, podczas normalnego, codziennego użytkowania tego smartfona absolutnie nie zauważyłem żadnych spowolnień, przycięć. Ta nakładka M I U I czternaście, która podejrzewam, że w kolejnych etapach stanie się nakładką HyperOS, działa naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jednak jest jeden element, który nie do końca mi odpowiada, a już szczególnie w momencie, kiedy skonfigurujemy po raz pierwszy telefon, mamy masę niepotrzebnych gier oraz aplikacji, które są stokowo instalowane podczas pierwszego uruchomienia. Z jednej strony jedni mogą powiedzieć, że to nie problem, w końcu możemy w każdej chwili je odinstalować, ale z drugiej strony te odczucia płynące z użytkowania tego smartfona i pierwszej styczności z nim dają nam taki zalążek flagowca i trochę nie przystoi tej klasie urządzenia, abyśmy byli na siłę uszczęśliwiani dodatkowymi aplikacjami oraz grami. W temacie aparatów mamy trzy obiektywy: dwustumegapikselowy z przysłoną f jeden siedem, optyczną stabilizacją obrazu, ośmiomegapikselowy o szerokości stu dwudziestu stopni ultraszeroki oraz moim zdaniem zbędny, niepotrzebny dwumegapikselowy makro, który nie wiem w ogóle po co jest. Jest to jeden z tych telefonów, którym absolutnie nie brakuje mi teleobiektywu. Wszystko to za sprawą tego głównego modułu dwustumegapikselowego, który za sprawą robienia dwu-, cztero- czy nawet sześciokrotnego kropa absolutnie na pierwszy rzut oka, nawet drugi rzut oka, nie widzimy tej straty jakości. Oczywiście przy większych zbliżeniach ta jakość będzie słabsza, przy normalnym użytkowaniu i robieniu, jeszcze raz powiem, dwu-, cztero- czy nawet sześciokrotnego kropa, szczególnie w czasach internetu, YouTube'a, Instagrama, czyli kompresji naszych zdjęć, raczej na pewno ten problem nie będzie dla Was zauważalny. Jeżeli chodzi o filmy, maksymalnie cztery K przy dwudziestu czterech bądź trzydziestu klatkach oraz tysiąc osiemdziesiąt p, trzydziestu, sześćdziesięciu oraz stu dwudziestu, natomiast dodatkową stabilizację mamy możliwość włączenia tylko w dziesięć osiemdziesiąt p, moduł do selfie szesnaście megapikseli ze wsparciem H D R, rejestrujący filmy w dziesięć osiemdziesiąt p. I prawdę mówiąc, pod względem zdjęć, jak na tę półkę cenową jest, cóż, okej. Natomiast żeby nie być gołosłownym, pozostawiam Was na kilka minut z próbkami zdjęć oraz filmów. Obejrzyjcie sobie, ocencie, a ja wracam za parę minut i porozmawiamy na temat baterii.
Witam szanownych Państwa, przepraszam trochę za katarek, ale coś się przeziębiłem. Jesteśmy na cztery K przy trzydziestu klatkach. Nie mamy tej możliwości włączenia dodatkowej stabilizacji, zatem zobaczycie, moi drodzy, jak będzie zaraz wyglądać w momencie, kiedy przejdziemy sobie na cztery na tysiąc osiemdziesiąt p. Tak to mniej więcej, moi drodzy, się prezentuje. Idę równym tempem. Mamy też możliwość suwakiem przybliżania bądź oddalania. Jesteśmy teraz na dziesięć osiemdziesiąt p przy trzydziestu klatkach wraz z dodatkową stabilizacją obrazu. Jak widzicie, idę sobie normalnym tempem. Wiatr jest, więc może nie będziecie mnie dobrze słyszeć, natomiast chyba liczy się w tym momencie obraz i to, jak się prezentuje sam film. Ho, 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 ale ładne niebo. Uszanowanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jesteśmy teraz na frontowej kamerze. Tak, tylko żebyście zobaczyli, jak prezentuje się obraz i sama stabilizacja. Idziemy sobie takim normalnym, spokojnym tempem. No i zobaczycie, jak to się będzie prezentować. I jeszcze, żebyście może zobaczyli, moi drodzy, jak to wygląda w troszkę w gorszych warunkach oświetleniowych, a jednocześnie z, mam wrażenie, trochę lepszą akustyką. Dzisiaj wiatr jest straszny. Naprawdę tak zmarzłem, niby ciepło, a okazuje się, że przez ten wiatr temperatura nagle minus dziesięć dodatkowe. I tak to mniej więcej, moi drodzy, się prezentuje. Tak jak mówiłem, dziesięć osiemdziesiąt p przy trzydziestu klatkach. Spoko, myślę, że ta kolorystyka też nawet nie jest jakaś taka najgorsza, choć jest trochę podbijane. O, tutaj jeszcze słoneczko, godzina która? Jakoś po szesnastej, to zaraz będzie ciemno. Ale jakichś takich nawet ogromnych, wielkich prześwietleń nie ma. Dobrze się to prezentuje.
Ogniwo w tym urządzeniu to pięć tysięcy miliamperogodzin. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, ej, mniej więcej tyle samo co w każdym lepszym, większym flagowcu. Natomiast jeżeli chodzi o sam sposób użytkowania i to, jak długo wytrzymuje urządzenie na jednym cyklu ładowania, mogę powiedzieć, że jest bardzo dobrze. Mam wrażenie, że w ostatnich materiałach niepotrzebnie za bardzo zacząłem się skupiać na S O T, bo wiecie, S O T S O Towi nierówny. Jeden będzie liczył S O T dużo grając w gry, te bardziej wymagające. Inny będzie liczyć S O T korzystając z portali społecznościowych czy oglądając filmy na V O D. S O T na V O D, a S O T podczas grania w bardziej wymagające tytuły nie jest sobie równy. Dlatego też z normalnego takiego codziennego użytkowania mogę powiedzieć, że bez problemu, nawet przy intensywnym korzystaniu, jeden dzień z palcem w nosie powinniście wytrzymać, jeżeli będziecie korzystać z telefonu w cyklu mieszanym do dwóch dni. Moim zdaniem wynik jest jak najbardziej satysfakcjonujący, tym bardziej, że mamy to studwudziestowatowe ładowanie. Nawet jeżeli telefon rozładuje się po tych dwudziestu czterech godzinach, zaledwie, jeszcze raz przypomnę, dziewiętnaście minut naładujemy smartfon od zera do stu procent, co również dla niektórych może być rozgrzeszeniem względem tego, że nie mamy ładowania indukcyjnego. No i warto w tym elemencie jeszcze wspomnieć, że same głośniki stereo, mimo iż może nie grają tak perfekcyjnie, jak idealnie jak smartfony za pięć, sześć, siedem tysięcy złotych, moim zdaniem jak na tę półkę cenową jest jak najbardziej ok, tym bardziej, że mamy wsparcie Hi-Res czy chociażby Hi-Res Wireless Audio. Cenowo, tak jak powiedziałem, jest to najmocniejszy dostępny model wersji dwanaście pięćset dwanaście, wyceniony w Polsce na dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale nawet jeżeli to urządzenie okaże się dla Was za drogie, macie jeszcze cztery inne modele. Redmi Note trzynaście Pro pięć G, Redmi Note trzynaście Pro, Redmi Note trzynaście pięć G i Redmi Note trzynaście. Zatem, aby tradycji stało się zadość, Xiaomi zasypuje nas różnymi modelami urządzeń, tak abyśmy sami nie wiedzieli, z czego ostatecznie powinniśmy skorzystać. Zatem, żeby sztucznie nie przeciągać, podsumujmy dzisiejszego gościa plusami i minusami, co mi się w nim podobało, a co nie do końca. Na plus świetny ekran, jak na swój segment, a nie tylko nawet i swój segment, I P sześćdziesiąt osiem, dobre głośniki stereo, płynność i satysfakcja z działania, niesamowita szybkość ładowania, bardzo dobry czas pracy na baterii, szybki skaner odcisków palców, no i globalnie dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci w podstawie, a przypominam, że nawet niektóre flagowce konkurencji sprzedawane są w podstawie od stu dwudziestu ośmiu gigabajtów, a tutaj mówimy już o wersji naprawdę dokoksowanej dwanaście gigabajtów RAM oraz pięćset dwanaście gigabajtów pamięci na dane. Na minus brak ładowania indukcyjnego, procesor wolniejszy niż ten w Poco X sześć Pro i moim zdaniem przesadnie zaśmiecony system podczas pierwszej konfiguracji. Mimo tych przedstawionych minusów, ja osobiście z całego serca szczerze polecam Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro Plus. Szczególnie dla osób, które chcą mieć w tej półce cenowej jeden z najmocniejszych smartfonów na rynku. I jeszcze raz to powiem, i mimo iż Poco X sześć Pro ma mocniejszy procesor, w normalnym codziennym użytkowaniu różnice między Dimensity siedem tysięcy dwieście a Dimensity siedem tysięcy trzysta nie są odczuwalne, co najwyżej podczas grania w bardziej wymagające tytuły. Szczerze jestem zainteresowany, jak to będzie wyglądać z perspektywy czasu. Ta bratobójcza wojenka pomiędzy świetnym Poco X sześć Pro i dobrym Redmi Note trzynaście Pro Plus.
pięć G. I z mojej strony chyba byłoby to wszystko, a jak wy zapatrujecie się na nowego Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro Plus pięć G? Czy ta nazwa mogłaby być trochę krótsza? A tak poważnie, czy według Was dwa tysiące pięćset złotych za taką specyfikację, za takie możliwości to dobra cena, czy wolicie sobie jeszcze poczekać? Sekcja komentarzy należy do Was. Dziękuję serdecznie za obejrzenie materiału do końca. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!